Gdzie jest granica? Gdzie są jakieś kontrole? Czemu nikt nie sprawdza dowodu? Buongiorno, dzień piąty. Jesteśmy w San Leo. Dzisiaj trochę lepsza pogoda niż wczoraj, co prawda lekko kropi, ale za to jest piękna widoczność. Jest jedna góra, druga góra. Yy, za mną jest kościół, o tu. Tam jest forteca, to zaraz będzie widać. I co, my jedziemy gdzieś tam, bo tam jest San Marino. Mamy dzisiaj niedużo, bo tylko jakieś trzydzieści kilometrów, siedemset metrów w pionie, więc powinno być dużo czasu na zwiedzanie samego San Marino. Jedziemy. Miasteczko już widać w dole, jedziemy na kawę. Na kawę i cornetto. Trafiliśmy chyba na jedyne włoskie miasteczko bez baru. Pietra Kuta, bez S.
Psikutas. Panie! Widzi pan tam S na końcu?
E, więc jedziemy dalej. Za dziesięć kilometrów mamy Verucchio, tam jest trochę pod górkę, ale tam i tak planowaliśmy stanąć, więc staniemy tam na kawkę. Proste. Pietracuta może nie ma baru, ale za to ma bardzo ładną szutróweczkę przy rzece. Także warunkowo dajemy okejkę.
Od Pietracuta jedziemy sobie super szutróweczką, a tam, tam już widać San Marino. Przejeżdżamy przez most i zaczynamy podjazd pod Verucchio. Tam widoczne w górze.
Ładnie jest. Szkoda, że nie widać San Marino. Można by było szacować, czy już pada, czy jeszcze pada, czy już nie pada. A tak trochę w ciemno jedziemy. Sprostowanie. Z widoku z kamery internetowej wynika, że nie pada. Ludzie chodzą bez parasoli. Ale na górę to my wjeżdżamy kolejką, co nie?
Mm.
Czy nie?
Nope.
O, osiem za dużo!
Jak tam samopoczucie w San Marino?
Wybornie.
Gdzie jest granica? Gdzie są jakieś kontrole? Czemu nikt nie sprawdza dowodu? Czy się oszukany? Jesteśmy już w San Marino. Teraz czeka nas tylko równe pięć kilometrów podjazdu, bo tam na górze, gdzie jest ten zamek, kościół i wszystko, tam mamy nocleg.
Centrum San Marino nie jest zbyt przyjazne rowerzystom, więc na prośbę pana policjanta, policjanta spacerujemy sobie po, po centrum i jak o mnie chodzi, to zdecydowanie pierwsze miejsce, jeśli chodzi o najgorzej jeżdżących kierowców, to przejmuje San Marino, ponieważ to jest tak, jakbyśmy zmieszali Polaków z Włochami. Była masakra. Na dwupasmówce pod górę na zakrętach wyprzedzali nas na takie gazety, że no we Wrocławiu już tak się nie zdarza. A sama trasa?
Fajna. No tylko ta końcówka ciężka. Szkoda, że tak w takim roku się jechało.
No nie było żadnej alternatywy chyba.
No widocznie nie.
To co, jest godzina czternasta, idziemy się meldować i idziemy zwiedzać San Marino. A jutro? A jutro jedziemy nad morze. Taki mamy widok z pokoju. Tak jeszcze do widzenia. Hotel La Rocca, San Marino. Cześć!